Mury pną się do góry, a co najważniejsze, zostaną przykryte dachem. Do tego momentu nie było to aż tak oczywiste. Budowa może być kontynuowana, bo Zarząd Województwa Małopolskiego właśnie przekazał strażakom 1 000 000 złotych.
Konsekwentnie postępujemy, wspierając służby ratownicze. Akurat w tym wypadku dotyczy to Państwowej Straży Pożarnej i budowy Komendy Powiatowej w Dąbrowie Tarnowskiej.
W tym wypadku budowa nowej strażnicy to skomplikowane zadanie. Żeby wybudować nowy obiekt, starą komendę trzeba było najpierw rozebrać. Nowy budynek będzie miał dwa piętra, garaże dla samochodów specjalistycznych, pomieszczenia dla strażaków.
Chcemy to skończyć. Chcemy zamknąć obiekt zgodnie z terminem. No i to wsparcie od pana marszałka pozwala nam zamknąć obiekt przed zimą.
Strażnicę w Dąbrowie Tarnowskiej będzie wyróżniał dodatkowy magazyn przeciwpowodziowy, konieczny, bo część Powiśla Dąbrowskiego ze względu na swoje położenie jest narażona na powodzie.
Bardziej rozległe, dłużej trwają i tutaj kwestia takiego przerzucenia sprzętu, aby można było to robić w sposób bezpieczny, a przede wszystkim skuteczny.
Strażacy wprowadzą się do swojej nowej bazy w Dąbrowie Tarnowskiej na jesieni 2020 roku. W latach 2012-2017 Małopolska wsparła strażaków kwotą prawie 2 400 000 złotych.